Powitajmy nowy, kolejny, piękny dzień. Tak, to ja, to znowu ja, MaxBialy. I pierwsze, co na pewno już wiele z was dostrzegło i coś, czego z wielu z was nie dostrzegło, to teksturę pack. Tak, wróciłem do teksturę packa z pierwszej serii Minecrafta. Z pierwszej serii moich przygód w Minecrafcie, o tak to ujmę. I będzie wychodził wraz z zmianą wersji Minecrafta, czyli będę go wypuszczał na bieżąco z odcinkami. Ci, którzy pamiętają poprzedniego teksturę packa Maxa Białego, kobel wyglądał trochę inaczej. Zdecydowałem się jednak na tego kobla, bo powstały ceglane bloki od tego czasu i naprawdę podoba mi się bardzo ten kobel, bo ma takie ładne cieniowanie i na pewno będę go używał w niektórych budowlach, czego się zaraz przekonacie, bo już coś zdążyłem z niego zbudować. Pan Kurczak, wiecie co, ja mam chyba genialny pomysł. Wypuszczę go na wolność, on będzie sobie biegał po mieszkaniu. Tak na wizji. Niech mieszka w tym genialnym, pięknym domku. Może będzie miał sąsiada, zaraz wam opowiem to. Nie, pan Kurczak nie ma sąsiada. No chyba, że... Trzy... Dobra, nie będzie miał sąsiada. Trudno. Schowamy to jeszcze tylko do drewno i zaraz zabierzemy się za odcinek. To będzie taki odcinek mniej więcej, który pokaże wam, co mam poukładane w głowie z tym światem, co chcę tutaj zbudować. I kilka próśb do was. Pierwszą prośbą jest to, żebyście powiedzieli, czy słychać mnie lepiej, bo mam nowy mikrofon, nowe słuchawki, takie droższe trochę. I mam nadzieję, że słychać mnie troszeczkę chociaż lepiej, choć sam do końca nie wiem. Dobra, pierwszym moim planem... Nie, wiecie co? Pierw wam pokażę, co zbudowałem na farmie. Nie mam niestety Optifine'a i nie mogę wam zbliżyć tutaj. Jeszcze chyba nie wiem, czy powstał na wersję 1.2. Ale tam jest nowa farma owiec. Brązowych owiec, więc wykończyłem, jak już pewnie się domyślaliście, wykończyłem mój magazyn, ten tęczowy, jak to powiedzieć, tęczowy magazyn wełny. Okej, więc mam nożyczki? Ups, no nie mam, to trudno. No to pokażę wam tylko, jak te brązowe owce sobie radzą tutaj. Wyglądają całkiem nieźle. To jeszcze sadziłem trawkę, bo... Dobra, nieważne. No po prostu tutaj są i sobie żyją i czasem je obetnę, aby mieć wełnę. Tak, <laughs> o to mi chodziło. Tutaj planuję tą wyspę, próbuję tak zagospodarować, że tutaj na górze będzie taka wieża ładna. Chyba to będzie taka wieża alchemiczna. I tutaj będzie wbity... A może nie? Nie, to będzie jakaś chyba wieża...
Sam jeszcze do końca nie wiem. Tu na pewno będzie jakaś wieża i tu będzie wbity kilof z żelaza, który będzie oznaczał tą górę jako górę do kopania. Taką górę jaskiniową i tak dalej. Tutaj widzicie, że pozbyłem się tych bocznych, nie wiem jakby to powiedzieć, kubków z lawą, coś takiego, takich fontan lawy spływającej, bo zwiększyli z poziomem 1.2, z poziomem wersji 1.2 wysokość budowania i na pewno tą wieżę jeszcze przebuduję na większą i na piękniejszą i ogółem w końcu będzie mi się podobać, mam nadzieję. <laughs> Co jeszcze planuję? Aha, planuję połączyć te dwie góry, tą i tą budowlaną, jakimś mostem. Chyba pójdę tutaj jakąś jaskinią stąd i tam i tak będzie to połączone tak pięknie wszystko mostami. Dobra, i teraz chyba pójdziemy do mojego magazynu barwników, który jest większy od zwyczajnego magazynu. I pokażę wam, jakich zmian tam dokonałem. Więc pierwszą zmianą jest to, że poziom jest powiększony. Tutaj są dwie... No dobra, widzicie mniej więcej tak. Na każdym kolorze mamy dwie skrzynki. Dolna skrzynka jest skrzynką z wełną, a górna skrzynka jest skrzynką z barwnikiem. Tutaj już nie ma dirta, bo mamy przecież farmę brązowych owiec i jesteśmy bogaci już, full burżuaria i mamy tutaj z brązowej wełny panel, tak, powiedzmy, że to jest panel. I tak mniej więcej teraz wygląda magazyn. Przebiegniemy się po nim, abyście zobaczyli, jaki piękny efekt kolorów. Bardzo mi się ogółem na tym teksturze paku podoba wełna, bo ma taki bardzo przyjemny kolor, taki taki czysty, taki niebrudny, jakby to <laughs> powiedzieć. Tak wiem, to jest tępe, co ja teraz mówię, ale nie mam innego pomysłu. Teraz pokażę wam kolejną rzecz. Tutaj, jak widzicie, znowu to powiedziałem, muszę się oduczyć. Nie wiem czemu nie lubię tego mówić, po prostu jakoś mi się to nie podoba. Tutaj z góry usunąłem farmy i uznałem, że farmy będą w tej górze. Jak wszystko już buduję w górach, no to farmy też będą w tej górze. I na razie mam tutaj dwie farmy. Automatyczną farmę dyń, tutaj na guziczek, znaczy taką półautomatyczną, bo trzeba nacisnąć guziczek. Zbieramy dynię i wsadzamy je do skrzynki. Tutaj jeszcze już pewno, no jeszcze nic tu nie urosło, a nie, urosło coś. Bo niedawno ścinałem. I tutaj zwyczajną, nie automatyczną, taką zwyczajną farmę, jak to się nazywało? Aha, trzciny cukrowej.
No. Tak mniej więcej wyglądają te farmy. Aha, tutaj jest kontynuacja tunelu. Tutaj oszkliłem, bo już wyszłem spoza tego dirta i pomyślałem, że to będzie taki piękny widok na pustynię. Jeszcze zastanawiam, że chyba tutaj zrobię jakieś drzwi i tam do góry i u góry też będą jakieś farmy, ale jeszcze do końca nie jestem pewien. A tam, bo to już się zaczyna taka wielka góra, jak widzicie, będzie chyba gigantyczna farma zboża. Taką mam nadzieję. Tutaj chyba zrobimy arbuzy, ale oczywiście, żeby zrobić farmę arbuzów, musimy znaleźć nasionka arbuzów, które możemy znaleźć gdzieś w kopalni, których jeszcze niestety nie znalazłem. Okej. Jeśli tutaj są farmy, to już widzieliście. Teraz powiem wam dwie ostatnie rzeczy, które chcę wam dzisiaj powiedzieć. Powiedziałem, że mam nowy mikrofon? Powiedziałem, tak, na pewno. Nie, dobra, to na koniec. To teraz powiem wam... Trochę pójdziemy w tą stronę. Jak widzicie, trochę odcinek zapoznawczy, możecie sobie dokładnie obejrzeć mój świat. Ojej, już się bałem, że crasher, to chyba tylko się klipy podzieliły. Kurde, naprawdę się boję, że będzie mnie bardzo słabo słychać na tym mikrofonie, bo nie wiem, jak go do końca skonfigurować, ale mam nadzieję, że jest ok. Po prostu mówię troszeczkę głośniej. Aha. Myślałem sobie, co by pod tym mostem zrobić, bo taki lewitujący to trochę nie wygląda zbytnio naturalnie. Na początku myślałem nad takimi łukami cegieł, ale pomyślałem sobie, że te mosty są tak wysokie, że te łuki byłyby tak brzydkie, że naprawdę, że na pewno łuków tutaj nie dam, bo już myślałem nad łukami, ale nie. Na pewno nie będzie łuków. Więc się zastanowiłem i po chwili zastanowienia zdecydowałem, iż pod tymi mostami co jakiś czas zrobię kolumnę, taką piękną kolumnę. Jeszcze do końca nie wiem, jak te kolumny będą wyglądały, ale na pewno to będą takie długie kolumny w dół. Tak, to jest kolejna rzecz z moich planów. Jeszcze pozostały mi dwa rzeczy do omówienia i będziemy kończyć odcinek, bo naprawdę dzisiaj mam ochotę nagrać jeszcze testing rooma, który będzie bardzo bardziej ciekawy i wrzucę wam go jakoś w tygodniu. Okej, podróżujemy do góry. Chyba zmienię tą łódkę z teksturę paka, bo coś mi się nie do końca podoba. Dobra, to na koniec, teraz powiem tam. Szkoda, że nie mam Optifine'a, nie wiem, już chyba się powtarzam, ale chciałem mieć... Nie wiem, czy jest na wersję 1.2. O, tak. Idzie tą jaskinię tam.
Ta jaskinia, uznałem, że to będzie genialny pomysł. Chyba to już kiedyś o tym wspominałem, ale nigdy nie zaszkodzi wspomnieć drugi raz. Ha, ha, ha. Z tej jaskini chcę, aby zrobił jakąś budowlę takiego węża, który będzie się toczył, toczył, że niby wychodzi z tej dziury, tak wypełza i tutaj będzie na przykład tak się kręcił w kółko i tu będzie jego głowa się patrząca na ten most. Aż się muzyczka zaczęła z wrażenia moich opowiadań. Śliczne słońce na tym teksturę paku. Wiem, piękne wybrałem. Gdybyście zobaczyli księżyc! W ogóle go nie ma. Księżyc nie jest dostosowany do tej wersji Minecrafta, bo nie mam ani zaćmienia, ani takich tam bajerów, więc księżyca <laughs> chyba nie ma w tym teksturę paku. Nie jestem do końca pewien, ale najważniejsze jest ciemno. Kurde, nie pamiętam, czy jest księżyc na tym teksturę paku. Naprawdę, ja nawijam jak głupi i muzyka mnie zagłusza! <laughs> Przepraszam, że się drę. Okej. I ostatnią rzeczą, którą was poproszę, to abyście mi powiedzieli, co na tej górze mogę zrobić. Ale już wam tłumaczę. Dobra, tutaj było przez chwilę małe cięcie, ponieważ zauważyłem, że od tego momentu przestał mi się nagrywać dźwięk. I się okazało, że przypadkiem wyłączyłem mikrofon. <laughs> Fail. Okej, więc już wam tłumaczę, co na tej górze powinno być. Na tej górze chcę, abyście wymyślili mi... Aha, teraz jest noc. Wymyślili mi... Pixel arta chcę tutaj zbudować. <laughs> Boże, nie mogę się wysłowić. Pixel arta, na którym będzie coś, co charakteryzuje farmę. I nie mam naprawdę bladego pojęcia, co to mogłoby być, więc waszym zadaniem, które wam zostawiam w komentarzach, chcę, abyście napisali mi, co na tym pixel arcie może być. I tą rzeczą musi być coś, co będzie od razu mi się kojarzyło z farmą. Tak. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Żegnam się z wami po raz drugi. Zaraz się rozejrzymy, czy jest księżyc. <laughs> Bo teraz jest noc. Na szczęście. O, jest księżyc, ale z podstawowego Minecrafta. No to może być chyba... Tak, więc już wiecie, że na tej teksturce jest księżyc. Okej, więc do zobaczenia następnego odcinka, który na pewno będzie bardziej fascynujący, bo w następnym odcinku wybierzemy się do piekła. Tak, do piekła, to będzie szatański odcinek. I postaramy się zabić Blaze'a i zdobyć jego różdżkę. Różdżkę Blaze'a, która umożliwi nam zostanie alchemikiem. I jak zdobędziemy tą różdżkę, to pokażę wam tajny pokój, o który ktoś prosił ostatnio w komentarzach, bo ciekawość go zżera. <laughs> A jak nie zdobędziemy różdżki, to wam pokoju nie pokażę. Ale od razu wam powiem, żebyście się nie nastawiali na ten pokój tak bardzo, bo on wcale nie jest taki fajny, to jest zwyczajny pokój.
No, to zapraszam was do komentowania innych... Aha, do pozostawienia łapki w górę pod tym filmikiem, do komentowania, do zostawienia komentarza, jaki to ma być pixel art nad moją farmą, i do oglądania moich innych filmików was też zaproszę i pozytywne ocenienie ich. Negatywnych nie toleruję. <laughs> Komentatorem oczywiście tego filmu był MaxBialy i żegnam się z wami. Nara!